W tej chwili zajmujemy się oczyszczaniem mozaiki, właściwie to tak naprawdę jest teraco z grobu generała Kalinowskiego na cmentarzu Łyczakowskim. Konserwacja grobu to będzie tak naprawdę praca dwusezonowa, ponieważ grobowiec jest bardzo duży i właśnie ta mozaika jest wielką niespodzianką w tym sezonie, ponieważ jak przygotowywaliśmy program konserwacji, no dookoła grobu jest wyłożona po prostu kostka brukowa i nie mieliśmy wtedy możliwości, żeby tę kostkę zdjąć. I teraz w trakcie prowadzonych prac, po zdjęciu tej kostki okazało się, że właśnie pod spodem mamy to jakby tą przepiękną mozaikę. Przez to, że ona w tej chwili jest w częściach i nie widać może do końca tej kompozycji, to jest największy fragment całej mozaiki, który zachował się w jednym kawałku. Po zinwentaryzowaniu i sfotografowaniu wszystkich wiemy, że mamy ich czterdzieści jeden. Niestety właśnie cała mozaika, przez to, że była i pokryta kostką brukową i mamy jeszcze przechył całej kaplicy, były bardzo duże obciążenia, które spowodowały niestety takie zniszczenia, że ona właśnie tutaj popękała, odspoiła się i mam, efektem tego jest właśnie czterdzieści jeden fragmentów. Przed nami tutaj zadanie, które będzie polegało nie tylko na oczyszczeniu właśnie lica, na oczyszczeniu z, z zapraw właśnie cementowych, na sklejeniu, scaleniu całej mozaiki, przy jakby jej wzmocnieniu jeszcze od strony odwrocia. Tak naprawdę w trakcie oczyszczania, po zmoczeniu powierzchni wodą, widzimy dopiero właśnie różny kolor fragmentów kamieni, które zostały użyte. Na pewno wiemy, że tutaj mamy właśnie marmur, mamy również jakieś fragmenty ciemnego kamienia. Nie wiemy jeszcze do końca, co to jest za skała, dopiero musimy wykonać badania petrograficzne, które nam o tym powiedzą, ale również widzimy właśnie taki szaro-niebieski marmur, który był dosyć popularny na cmentarzu Łyczakowskim. Wiele nagrobków właśnie ma płyty inskrypcyjne wykonane z tego marmuru. Dzięki właśnie oczyszczaniu, w tej chwili jak polewamy powierzchnię wodą, to możemy zobaczyć, jak wielokolorowa jest ta mozaika. Natomiast tutaj możemy Sobie uświadomić, patrząc na to, jak wiele to jest fragmentów. Teraz bardzo ważnym zadaniem y, będzie przede wszystkim scalenie tych fragmentów, klejenie między sobą poszczególnych elementów, y, bo będzie trzeba czekać, żeby klej związał, żeby móc dopiero doklejać następne. Y, y, również będziemy musieli oczyścić y, odwrocie, na którym właśnie widzimy i pozostałości zapraw cementowych, i również zabrudzenia. W tej chwili patrzymy na sterczyny wykonane z wapienia z grobu generała Kalinowskiego. Większość prac prowadzimy in situ na cmentarzu, natomiast kilka elementów właśnie jak sterczyny, płyty inskrypcyjne, metalowe ogrodzenie czy mozaikę musieliśmy zdemontować i ich konserwację będziemy przeprowadzać w naszej pracowni. Właściwie kawałki, na które tutaj patrzymy, fragmenty, na które tutaj patrzymy, to są fragmenty, które zbieraliśmy koło kaplicy. Niestety właśnie przez to, że mają taką wydłużoną formę i jeszcze były w najwyższym punkcie kaplicy, uległy najbardziej zniszczeniu. W pierwszej kolejności będziemy się zajmować ich wzmocnieniem. Będzie to polegało na tym, że nasączymy te wszystkie kawałki specjalnym preparatem, który jakby wypełni zdestruowane spoiwo i dzięki temu jakby wapień odzyska częściowo swoją właśnie wytrzymałość. Możemy również zobaczyć właśnie bolce montażowe, które również były w tych sterczynach, które też doprowadziły do zniszczeń w wyniku korozji. Doszło do spękań wapienia. W niektórych miejscach te bolce jeszcze się znajdują. Będziemy je demontować i w momencie, kiedy będziemy z powrotem sterczyny montować już na, na szczycie kaplicy, będziemy właśnie wymieniać je na takie trwalsze, z, wykonane ze stali nierdzewnej. Tutaj brakuje sterczyny i to praktycznie dotyczy każdego z tych elementów. Tak? Mamy tylko jedną sterczynę, która mniej więcej zachowała się w jednym kawałku, aczkolwiek brakuje tutaj zwieńczenia. Więc po zabiegach wzmacniania, po oczyszczaniu będziemy również wykonywać i po scaleniu, sklejeniu właśnie tych fragmentów razem, będziemy również wykonywać uzupełnienia ubytków. Częściowo będą wykonywane w masie mineralnej, natomiast niektóre z nich będą wykonywane w, w kamieniu, w formie fleków, które są dużo trwalsze. No i też możemy zobaczyć na tych sterczynach właśnie kunszt rzeźbiarzy dziewiętnastowiecznych poprzez na przykład samo wyrzeźbienie właśnie tych, tych żabek na tych sterczynach. Jesteśmy po etapie oczyszczania. Płyty inskrypcyjne są zdemontowane i są w pracowni. I również tutaj ogrodzenie z przodu właśnie to metalowe. Pozakładaliśmy kity zabezpieczające przed oczyszczaniem. To można te kity zobaczyć, żeby nie uszkodzić tych miejsc, gdzie jest właśnie spękany wapień. Tutaj jakby herby też już wiemy, że to oryginalna polichromia, więc ona będzie podklejona, a potem jeszcze jakiś tam delikatny retusz po prostu robiony, ale to już będzie w następnym sezonie, bo tego nie mamy w programie na ten rok. Tutaj największy problem, który mamy, to to, co widać właśnie, ponieważ tak, spod kostki brukowej zdjęliśmy kostkę i okazało się, że tutaj mamy mozaikę. Ona również jest zdemontowana, jest u nas w pracowni. Cała kaplica lekko się przechyla do przodu. I jakby tutaj mamy taką propozycję, żeby właśnie w tym roku do programu na przyszły rok napisać ekspertyzę z konstruktorem i zaproponować, chcemy jeszcze w tym sezonie zdjąć ten kamień z przodu, dostać się do krypty, zobaczyć, co tam się dzieje, jaka jest sytuacja i zastanowić się, czy jesteśmy w stanie zrobić wzmacnianie kaplicy od dołu, tak? Czyli zrobić na przykład jakieś wsporniki, które to przytrzymają, ale tutaj jakby już konstruktor się będzie musiał wypowiedzieć, czy damy radę to zrobić bez demontowania całości, tak? Czy przy tym obciążeniu kaplicy możemy po prostu zrobić to wzmocnienie od spodu.
No właśnie.
Jakby taka jest wstępna propozycja. Jakby już robiliśmy takie rzeczy, podnosiliśmy kolumny, między innymi na Pasiecznej, gdzie bez demontażu całej kolumny, <clears throat> pomimo jej przechyłu, robiliśmy wzmocnienie właśnie od dołu. Więc w tym sezonie chcemy jeszcze ten właśnie element z przodu z płytami inskrypcyjnymi wyniesiemy na zewnątrz, tam sobie trochę poszerzymy rusztowanie, zdejmiemy właśnie ten kamień i dostaniemy się do krypty. Tutaj skujemy też tą zaprawę, żeby po prostu mieć pełne rozeznanie. Pole grobowe na pewno było większe, ale nie wiemy dokładnie, jaki był jego taki, nie wiem, oryginalny kształt. Tu jest krzyż, nie?
A, rozumiem, dobra, teraz już łapię.
Tak. Wiecie, może zaraz jeszcze. Tylko właśnie jest problem taki trochę, że wiecie, szukamy konstruktora sensownego, nie?
Bo się boję tutaj, bo się boję, że żeby się coś nie zachwiało, jak tam się zdejmie obciążenia. Po prostu. Po pierwsze, wyraźnie.
Że jak zdejmiemy ten kamień?
No właśnie, jak tam jak będziecie chcieli tam głębiej wejść, to musicie głębiej wejść.
Nie! No, my go po prostu podniesiemy i wejdziemy do krypty.
No ale właśnie trzeba będzie, ale, ale będziecie musieli wejść do krypty i zobaczyć też, co się dzieje tam.
Tym wąskim. Tak, tak.
No właśnie.
I to chcemy zrobić jeszcze teraz, tak?
To było odsłonięte.
Znaczy, to chyba to jest takie pytanie takie całościowe, czy, czy w ogóle ta, ta, to obramowanie jest takie konieczne dla, dla całości pomnika, czy ono w ogóle będzie czytelne, czy nie, bo jak nie będzie czytelne, no to, to po co sobie robić problemy?
Mhm. Znaczy myśmy tutaj tak z, z panem profesorem właśnie rozmawiali, że raczej tam się wydaje, nawet przy wyprofilowaniu tego, żeby poszedł ten skos, nie, też nie możemy właśnie zejść niżej już niż chodnik, tak naprawdę, nie?
Tak.
To jednak ten element będzie trzeba po prostu zasypać. Udokumentować po prostu. Pytanie wtedy, czy jest sens jakby odkopywania tam, ale moim zdaniem jest, bo, bo będzie trzeba zrobić y, hydroizolację, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Bo to jest tak, że właściwie całe to obramowanie to jest, to jest tak jak na to patrzę, to jest taki jedyny element, który wiąże te dwie części nagrobku. Ono było pod ziemią i ja nawet tak na początku to nie miałem świadomości, że to jest jeden nagrobek, prawda?
Mhm.
Bo to była ta duża, duża część pomnika, no i mały tam dodane. Więc może, może, może miałoby sens, żeby w jakiejś formie to jeżeli tam jest mozaika, prawda?
A nie, to mozaika będzie eksponowana, tylko że szyję na otwarcie.
No, no właśnie.
A oczywiście świeci nie może to, to pytam, coś jest zamurowana, nie?
Nie, nie, jeszcze nie zdążyliśmy.
Ale jest zamurowana, czy jest posypana?
Nie, nie, no nie zaglądaliśmy tam jeszcze w ogóle.
Nie, bo to jest parę dni jest roboty tej ciężkiej, budowlanej.
Jest, ale tutaj widać, widać ile, ile
No tak, no ale to po prostu
No.
tego, że, że to wszystko to, to, to się sypało.
zrobimy, nie? To zrobimy właśnie zamiast tego, że nie
I
Tak, raz, żeby tego nie...
domontujemy na górze w tym roku płyt.
Ale to też jest wzmocnione.
tak, a tu później.
A nie, to jest wzmocnione już?
Tak. K S E?
No.
Nie, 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 to mamy wzmacnianie mamy na, na wiosnę, nie?
Aha, czyli jeszcze nie dotykamy.
Bo wiedzieliśmy, że to po prostu będzie dużo oczyszczania i że nie zdążymy, ale jakby założyliśmy te kity zabezpieczające, żeby po prostu w tych miejscach, gdzie był spękany, odspojony wapień, żeby jak najmniej go po prostu utracić tak naprawdę przy oczyszczaniu.
No tak, tak.
Ale tutaj też widać ten właśnie problem, bo też będzie trzeba się zastanowić nad izolacją. Nie wiem, czy nie trzeba jakiejś poziomej zrobić, bo jak zdjęliśmy nawarstwienia, to tutaj to widać ładny suchy wapień, tak? A tutaj w miejscach, gdzie mieliśmy nawarstwienia, wychodzi nam cały czas wilgoć. I ona idzie tak naprawdę od dołu, nie?
Tak. A pytanie jest takie, czy ten metal, który wystaje, to jest jakiś montażowy, czy, czy może, bo czasami na jakimś ołowie, tak jakby co to jest?
Mhm. Mi się wydaje, że to są po prostu kotwy montażowe. Na przykład one łapały te, te dwie płyty, nie?
Dobra, wiem, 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 no tak, słusznie, tak, tak.
Tak, na takiej zasadzie jak tam mamy ślady po...
Aniu, a z tamtej strony jest takie obrzeże kamienne, czy nie badaliście jeszcze takie jak tu?
Yy, no słuchaj, odkopaliśmy dotąd i postanowiliśmy, że jakby poczekamy na was, z wami to obgadamy i będziemy się zastanawiać, czy okopywać dalej po prostu z każdej strony, tak?
Ale z tamtej strony, tak. Aha. Czy tam jest w ogóle coś
Czy jakby jest sens robienia tego w tym sezonie. Popatrz, jaki jest zniszczony jakby po prostu od góry kamień, tak?
No właśnie, dlatego się, dlatego się boję, że tutaj też może być.
On może był skuty, nie wiem, na potrzebę położenia na przykład kostki brukowej.
Wody zawisły.
Tak, też się zaparła, tak?
No to.
Właśnie pytanie, czy...
Wiecie, co to tak czy owak ten, ten kamień, to wydaje się, że konieczne, żeby, żeby jakoś go jednak wyeksponować, bo y, y, no, mozaika y, no, musi mieć jakieś swoje obrzeża, prawda?
A tak, zastanawialiśmy się właśnie nad tym też.
No.
Tylko wtedy to będzie tak trzeba zrobić, że trzeba byłoby ten kamień przesunąć trochę do przodu.
Mhm.
Poszpikować
Tak, bo, bo nie możemy tego wysunąć do przodu, bo on wtedy będzie wystawał tutaj, tak?
spadnie. Tak.
A tu już mamy spadek po prostu, czyli jakby ten kamień będzie do przesunięcia, ale tu jest jeszcze taka sprawa, że mamy trochę obawy, to też wyjdzie przy demontażu, bo jak widać to spękanie, które idzie, tak? Po prostu. I może tak być, że ten kamień w trakcie demontażu pęknie.
Się nie nada. Rozłoży się może iść tak.
Ja raczej byłabym zwolennikiem szukania rozwiązania w jakby zabezpieczenia krypty od dołu i całej kaplicy, zrobienia wzmocnienia po prostu niż rozbiórki całej kaplicy. Jest płyta z tej strony, z tamtej, ale one są duże, nie? Że jakby to nie, nie jest właśnie tej grubości, jak myśleliśmy, tylko jednak to jest zrobione w taki sposób nałożone po prostu. Wowa, Artur, Aleksandra, Nastia, Jura, Iga, Kostia, Wadik, Oleksi. Kogo brakuje dzisiaj?
Ania. I Ania.
Kogo? Ja nie powiedziałam.
Jest jeszcze jeden, jeden, jeden na froncie jest.
Salomea jeszcze. No tak. Jest nam ciężko, że po prostu jakby nasi najbardziej doświadczeni zawodnicy, czyli Maksiu i Nazik są na froncie, ale po prostu muszę powiedzieć, że po prostu zespół się fantastycznie sprawdził i naprawdę młodsza kadra w tym roku po prostu stanęła na wysokości zadania i na wszystkich obiektach naprawdę po prostu są super wykonane prace. Za to Wam tak bardzo dziękuję.
I my dziękujemy. Brawo.